Witajcie moi drodzy, mamy już poniedziałek. Ja właśnie jestem w trakcie przygotowywania e, śniadania, ale już dla siebie tylko śniadania. I powiem Wam, że dzisiejsze śniadanie będzie bardzo oklepane, ponieważ będzie to tylko jedna kromka chleba. Jedna kromka chleba, bo jakoś e, nie mam ani ochoty, ani weny, żeby jeść, ale oczywiście będzie pokrzywa w kubeczku. E, I co? Trzeba się troszeczkę jeszcze doprowadzić do jakiegoś stanu używalności, jak to się mówi. I dzisiaj, tak jak mówiłam w poprzednim vlogu, mamy okulistę. Mam nadzieję, że wszystko będzie, wszystko będzie ok. Liczę na to bynajmniej, bo tak, taka, jak mówię, oklepana dzisiaj kanapka, ale do, na drugie śniadanie już będzie konkretne coś, coś dobrego. Ech, i co jeszcze? Jeżeli chodzi o pogodę, to już naprawdę zaczyna się, słuchajcie, jesień. Chłodno jest, <clears throat> szaro, taka pogoda, wiecie, jak mówię, typowo jesienna. Swoją drogą ciekawe, czy będą grzyby, bo w zeszłym roku u nas akurat w tym regionie, gdzie ja jestem, to po prostu nie było ani jednego grzyba. A wiecie, zima długa, pierogi by się chciało zjeść, krokiety by się chciało zjeść, bigos by się chciało zjeść, a tutaj jak na złość grzybów brak. Eee, to znaczy ja mam kochanych rodziców, którzy mają grzybki, ale wiecie, sama satysfakcja chodzenia po lesie i tak dalej to jest e, wielki relaks, wielka frajda. Także ja zmykam jeść, budzić, budzić dziewczynę i z Wami łączę się już później. Drugie śniadanie przygotowane, jak widać mamy już nasiona i do tego będą właśnie orzechy nerkowca i morela bio, ale dodam jeszcze do tego maliny, ale to już na samym końcu zobaczycie. To mamy godzinę siedemnastą czterdzieści. Ja raczę się kawką. Jest to ta waniliowa kawa z Biedronki. Ka- e, Cafe d'Or. Polecam oczywiście. Ja jestem w fazie robienia lecza. Będzie to moja kolacja i jutrzejszy obiad. Ale oprócz tego chciałabym Wam polecić płatki z Lubelli. Są to żytnie płatki.
Powiem Wam, że rewelacyjne. Naprawdę. One mają taki, tutaj nie będzie widać, taki e, dziwny odcień, co prawda, ale są po prostu rewelacyjne. E, kupiłam też dzisiaj takie owoce w kawałkach w lekkim syropie. Mamy tutaj e, brzoskwinie, gruszkę, winogrona, bez pestek, ananas i wiśnie. Zobaczymy, co to tam jest. Do jakiegoś deseru pewnie się e, nadadzą. E, co jeszcze? Dzisiaj miałyśmy okulistę. Okazuje się, że trzeba wymienić szkła i będą to słabsze em, szkiełka, więc trzeba się rozejrzeć jutro za szkłami i być może za oprawkami. Zobaczymy jeszcze. Ale najpierw wizyta w N F Z-cie, aby dostać zniżkę, zawsze parę groszy. Jak dowiadywałam się dzisiaj, to od dwustu chyba pięćdziesięciu te szkiełka, więc um, zobaczymy, czy w innych punktach będą ceny zbliżone, czy też nie. I cóż, i tak jakoś powiem Wam, dzień minął e, nawet szybko. Jak mówię, jest już osiemnasta godzina, za minut chwilę. I cóż, z Wami łączę się później. Witam się z Wami we wtorek, słuchajcie, zobaczcie, jaka piękna pogoda. Deszczowo, zimno, ja przeprosiłam długie spodnie, pełne buty. E, co prawda tylko bluzę mam na sobie, przydałoby się coś z kapturem, więc, e, więc mam nadzieję, że uda się coś znaleźć. E, ja już po wizycie w N F Z. E, zniżka pięćdziesiąt złotych na szkiełka. E, miałam jeszcze poszukać w ogóle po ile gdzie są, bo w miejscu, w którym byłam, było od dwustu złotych. Ale że pada, wszystko jeszcze pozamykane, godzina dziewiąta, więc wracam. Idę tylko jeszcze zrobić jakieś szybkie zakupy, czyli pieczywo i zmykam na drugie śniadanie i ciepłą herbatę. To cóż, moi drodzy, ja zabieram się za zrobienie zupy. Będzie na jutro kalafiorowa, tak sobie wymyśliłam. Na żeberkach. Żeberka już się gotują. Teraz obieram sobie warzywa. My, tak jak mówiłam, w dniu wczorajszym <clears throat> byłyśmy u okulisty. Dzisiaj byłam w N F Z, aby podbili mi zniżkę. Chyba raz na dwa lata przysługuje taka zniżka. Zawsze parę groszy. No I podejrzewam, że w trzysta złotych zmieścimy się w, w szkłach, ponieważ oprawki mamy swoje, więc już odchodzą, chociaż zobaczymy, jak to będzie mm, z tymi oprawkami. Wiecie, jak oni tam wsadzą. Mam nadzieję, że nie rozwalą tych oprawek. No ale to już chyba wtedy ich problem. Zobaczymy. Mamy godzinę osiemnastą i zabieram się właśnie za ten obiad. Szczerze powiedziawszy... A, w ogóle pogoda, słuchajcie, e, złośliwa dzisiaj, bo jak jechałam do miasta, to deszczowo, przemokłam. W butach to było po prostu tak mokro jak, jak, jak kałuża. I po prostu, o, w kałużę weszła. Ale to nic. To, co miałam, powiedzmy, załatwić, to załatwiłam. I, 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 i. No. A powrót do domu, słuchajcie. Słońce, piękna pogoda, godzina osiemnasta. Super. Także ja zabieram się za y, dalsze przygotowywania do obiadu i my widzimy się później. To ja, słuchajcie, um, zaczynam się regenerować. Mamy maseczkę z Dermaglin e, właśnie regenerującą. Przyspiesza regenerację, głęboko odżywia i wygładza. Jest to glinka kambryjska. E, słuchajcie, mm, skóra szorstka, zmęczona. Powiem Wam, to jest wyciąg z miodu akacjowego i olejek pomarańczowy. Mm, mam nadzieję, że rzeczywiście przyspieszy regenerację, pozostawi skórę gładką i przyjemną w dotyku, <laughs> ale swoją drogą, jeżeli jesteście spostrzegawczy, to możecie zobaczyć. Zapomniałam zmyć makijażu, tak, no, zapomniałam. Zorientowałam się w pewnym momencie nakładania, kiedy to już miałam pod oczami. I stwierdziłam, że dobra, no to już niech tak zostanie sobie, nie? Nie będę tego zmazywała tej maski, bo ona, powiem Wam, śmierdzi. O kurczę, tu już jak widać, ona zastyga. Tu gdzieś, tutaj tak nie. Ale tu widać, że już zastyga. Tu u góry też. Eee, szczerze powiedziawszy, nie nałożyłam, to jest produkt jednorazowego użytku i jest tutaj napisane, że nałożyć grubą warstwę maseczki po dwudziestu minutach zmyć ciepłą wodą. Ja nałożyłam sporo, jeszcze i tak zostało w opakowaniu, ale powiem Wam, Zapach nie zachęca, chociaż już widzę, naprawdę zaczęła zastygać. I liczę na to, że efekty będą piorunujące. A moja zupa, słuchajcie, się gotuje. Okazało się, że mm, za mały garnek <laughs> zrobiłam, ale już mi się nie chce przykładać. Poczekam, aż te warzywa, wiecie, zmiękną, opadną <laughs> niżej na dno garnka. Więc e, liczę na to, że nie będę musiała za chwileczkę wszystkiego przelewać. Powiem Wam, wtorek nie jest dla mnie za bardzo łaskawym dniem, chociaż bywało dni gorsze, także nie ma co narzekać. Ja poczekam te dwadzieścia minut, tak? dwadzieścia minut, mam nadzieję, że dam radę jakoś wytrzymać. I cóż, jutro środa. Mam nadzieję, że uda mi się pozałatwiać to, czego nie zrobiłam dzisiaj. A jutro jeszcze muszę iść zrobić zdjęcie, ponieważ moje dziecię powiedziało, że muszą mieć, skończyły im się już miejsca w legitymacji, wiecie, na pieczątki. No i trzeba zrobić nowe zdjęcie do legitymacji. Także jutro to może uda mi się przy okazji załatwić okulistę, znaczy tylko optyka, żeby też szkiełka wymienić, także może uda mi się upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Zobaczymy, jak to będzie. Eee, szczerze powiedziawszy, nie wiem. Mam tylko nadzieję, że pogoda dopisze, że nie będzie padało tak jak dzisiaj. Także ja, moi drodzy, Wam gorąco dziękuję cały czas za to, że jesteście. A, tak a propos. Planuję rozdanie. Nie będzie to rozdanie na ileś tam subskrypcji. <clears throat> Tylko tak ogólnie chciałam zrobić takie rozdanie, powiedzmy, pożegnanie wakacji, początek jesieni, coś takiego, wiecie, żeby to jakoś tak troszeczkę połączyć. Także jesteś, jeżeli jesteście za rozdaniem, to dajcie znać, czy chcielibyście takie rozdanie. Co znalazłoby się w tym rozdaniu? Szczerze powiedziawszy, mam kilka koncepcji, ale nie chciałabym też zdradzać, ponieważ stwierdziłam, że tym razem nie ujawnię, co będzie w rozdaniu. I zobaczymy, ile osób ewentualnie się zgłosi. Także dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście na dniach, abym ogłosiła rozdanie. No i dobra. Ja czekam te moje dwadzieścia minut, później zmazuję to i mam nadzieję, że naprawdę efekt będzie piorunujący. Z Wami widzę się już w środę. Także Wam życzę cudownego wieczoru, poranka, w zależności o której godzinie będziecie oglądać. I oczywiście zapraszam Was na mojego Instagrama Joanna AśkaJagoda. Jeżeli ktoś jeszcze mnie nie obserwuje, to gorąco zachęcam. Buziaki, pozdrawiam.